This isn't anywhere you would even remotely consider inhabiting.
Nie jest to miejsce, gdzie ktokolwiek chciałby się osiedlić.
It is literally up to my knees in swamp.
Stoję dosłownie po kolana w bagnie. Ale tubylcy potrafią przemieniać bagno w ląd. Prastara sztuka budowy wysp okazała się kluczem do tajemnicy białych linii.
An island has almost formed, and patches of water are opening up.
W ciągu kilku minut powstaje obrys wyspy okolony wodą. Po wycięciu roślin z nadpowierzchni budowniczowie biorą się do oczyszczania dna z korzeni.
There's a machete being worked under my feet at the <laughs> moment.
Czuję maczetę tuż pod stopami. Te żyzne bryły stanowią budulec nowej wyspy i podstawę sposobu życia bagiennego ludu.
So he's cutting and then diving, pulling all of the roots up.
Tnie, a potem nurkuje i wyciąga korzenie.
This is old knowledge, isn't it?
To odwieczna sztuka, naprawdę sprawnie mu idzie.
This guy is efficient, he really is. Impressive. Very, very impressive.
Imponujące. Nareszcie zrozumiałem, że białe linie, które widziałem z kosmosu, są produktem ubocznym cudownie samowystarczalnego systemu podtrzymującego życie na mokradłach. Dawniej tutejsza populacja była znacznie liczniejsza i budownictwo wyspowe wymagało stałych dostaw budulca. Szuwary wycinano na ogromnej przestrzeni i dostarczano tam, gdzie były potrzebne. Wycinano je jednak pasami, tworząc proste kanały, pozostawiając dość roślinności, aby miała szansę odrosnąć.